Musisz spędzić dwadzieścia cztery godziny pod choinką i złapać tego, kto kładzie prezenty. Powodzenia. Czekaj, kto tam jest? Nie mrugam. Koniec, będę cię obserwować. Nie, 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 nie!
No więc...
Tato, a co ty robisz?
Mam mały pomysł.
Ja wiem, przygotowujesz prezenty świąteczne i chcesz je położyć pod choinką, tak?
Wika, ale to święty Mikołaj kładzie prezenty pod choinką.
Tato, jestem już duża. Wiem, kto kładzie prezenty pod choinką. Nie święty Mikołaj, ale wy, rodzice.
Wika, jeśli mi nie wierzysz, usiądź i zobacz, kto kładzie prezenty pod choinką, dobra?
Z łatwością złapię ciebie lub mamę i udowodnię wszystkim, że święty Mikołaj nie istnieje. Nie będę spała przez całą noc i będę patrzyła, kto kładzie prezenty pod choinką. Stój, kto tam? Aha, przynosisz prezenty, tak?
Przestraszyłaś mnie, idę do kuchni, Wika.
Aha, niesiesz prezenty, tak?
Nie, Wika, kurier mi dostarczył przesyłkę.
O, chcę coś zjeść. Uff. Dlaczego właśnie w takim momencie w kuchni pojawia się tyle pyszności? Mm, może powinnam coś sama ugotować. Cóż, to rzeczywiście dobry pomysł. A będę też wypatrywać prezentów. Okej. Dobra, mopie, zostań tutaj. Mam ważną misję. Oj, tak, gdzie to jest? O, szybko! Tak, zróbmy to szybko, szybko. Prezentów nie ma? Aha, okej. Dobra, na co to nastawić? Szybciej, szybciej, szybciej! Szybciej! Włącz się! Ile tam jest? Dziesięć, dziewięć, o, pięć. Dobra, ustawione.
Będziemy wypatrywać prezentów. Nie, niczego nie ma, okej. Obserwuję. Jestem dobrym strażnikiem, mówię wam. O, popcorn jest gotowy. Widzicie, już jest wyłączone. Okej. O, tak, to jest gorące. Muszę szybko chwycić ręcznik. Ręcznik. O, dobra. Teraz wyciągniemy. No dalej, dalej, szybciej. Muszę uważać na prezenty. O, op, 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 op. Wszystko gotowe. Tak, tam nic nie mamy. Dobra, to możemy zamknąć. Teraz muszę wziąć miskę lub coś, do czego wsypię popcorn. O, jest ostatni kubeczek na popcorn. O, o. Tak. No dobra, teraz wsypiemy nasz popcorn. Oj, para jest gorąca. Dobra. Tak. Robi się gorąco. Uuu! Oczywiście wszystko rozsypałam. Dawaj, dawaj, proszę. <laughs> Właśnie wpadłam na pewien pomysł, że połączę przyjemne z pożytecznym. Mam pyszny popcorn i mam sofę. Tuż obok choinki i telewizor także obok choinki. Myślę, że już wiecie, co chcę zrobić, bo stanowi to idealne połączenie. Zatem usiądę teraz na kanapie, włączę sobie jakiś świąteczny film i będę się dobrze bawić. A jednocześnie zadbam o to, aby nikt nie kładł prezentu pod choinkę. Widzicie, jak to zaplanowałam? A, super. Kocham ten film. Mm. Mm. Prezenty! A ja wszystko przespałam! Zobaczmy, co tu jest. O, rozumiem. Jest notatka, co oznacza, że znowu biorę udział w jakimś wyzwaniu. Nic dziwnego.
Wygląda na to, że ktoś przegapił wszystkie prezenty. Tak, to już zauważyłam. Tak, a tutaj co mamy? A, poduszka. Ech, a to musi być jakiś koc lub aparat. Ech. O, wszystko tutaj jest. Jest i kamera. Ech. I koc. No, jasne. Nie zachowałaś ostrożności i nie zauważyłaś, kto umieścił prezenty pod choinką. Dlatego oto nowe wyzwanie dla ciebie. Musisz spędzić dwadzieścia cztery godziny pod choinką i złapać tego, kto kładzie prezenty. Powodzenia. Och, jeszcze podpisali, że to święty Mikołaj. Sprytnie. Tym razem na pewno nie zasnę i złapię tego, kto daje prezenty na święta. No dobra. Mam już doświadczenie. Teraz będę tak ostrożna, że ani jedna mucha nie przeleci obok mnie. Mimo że jest zima, nie ma to znaczenia. Eee, kto tam szeleści? No dobra, ukryję się. I będę was wszystkich obserwować. Nikt już nie położy tutaj prezentu. Koniec. Ech. Jestem już gotowa. Uczę się na swoich błędach. Stój! Czyli to ty rozdajesz prezenty na święta. Dobra, wstawaj i pokaż, gdzie masz swoje prezenty. Wstawaj, wstawaj. Tak. Odwróć się. Żadnych prezentów? Nic? A co masz w bagażniku? Aha! Mandarynki, tak? A masz papiery na te mandarynki? Nie? W takim razie będę musiała je skonfiskować. Już. Jedź dalej, nie masz dokumentów. Dalej, proszę, jesteś wolna. A ja idę jeść. I tyle. Nikt już mnie teraz nie ominie. Nikt nie będzie mógł położyć prezentów pod choinką. Ani rodzice, ani święty Mikołaj, ani mysz, ani myszka. Ogólnie po prostu będę siedziała przed choinką. Teraz mam widok na całą choinkę i będę tak siedzieć, nawet nie mrugając. Wymrugam się? Dobra, teraz nie będę mrugać. Nie mrugam? Dobra, teraz będę miała cię na oku. Koniec. Moje oczy trochę wyschły. Teraz szybko sobie pomrugam.
E, jak to? Niby jak? Jak to się tu dostało? Tylko mrugnęłam! Jak to? Tak, bardzo jestem ciekawa, co to może być. Widzę tutaj coś czerwonego. Co to jest? Christmas Toy and... co? Town? Co to może być? Nie rozumiem. Och, spójrzcie, jakie świąteczne opakowanie! Okej, tu jest jeszcze jedno opakowanie. A, a ja ją próbuję otworzyć. A, to kalendarz adwentowy! Super! Pierwsze okienko. Jest torebeczka. I... i to... i to bączek? Co? To pączek! To pączek. Dobra, drugie. Puste. Drugie okienko jest puste! Dobra, trzecie okienko. O, o, to jest modna, fajna rzecz. To też jest fajne. I masażery palców z mojego dzieciństwa. Super! Kto mógł to tutaj umieścić? Mikołaj czy moi rodzice? Nie rozumiem. Jak myślicie, co to? To kolejny masażer palców. Co to w ogóle jest? A, a to mięciutki dinozaur. Dobra. Hop. Teraz jest jeszcze fajniej. Gniotek, super. Szóste. O, o, to też jest taka modna rzecz. To jest... Tata to nazwał, kiedy ja to miałam i nazwał to piłką w rajstopach. Ale naprawdę mi się to teraz podoba. Teraz staje się to ciekawsze. Jedziemy. A teraz przyspieszamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jestem otwieraczem. Auć, pięć. A, a i sześć. Dawaj. Teraz mogę sobie wyobrazić, jaki to ból dla otwieracza, kiedy otwiera wszelkiego rodzaju napoje. A, mój... A, mój, mój palec. Siedemnaście i... Uuu! Dalej, reszta też niech wypadnie. Święty Mikołaj zna trendy. Wie, co podarować. Zobaczcie, ile tu jest produktów antystresowych. Już mi się to podoba. Tak, chwilę, czegoś nie rozumiem. Siedziałam, mrugnęłam i pojawił się prezent? Tak było? No tak. Hop. Tak, spróbujmy jeszcze raz. Okej. Oczy mi wyschły i... Kolejny prezent! Jestem w szoku! Tak, jeszcze raz.
Niesamowite! Jestem w szoku! Najwidoczniej zachowywałam się bardzo dobrze w tym roku, skoro prezenty pojawiają się same. A co to jest? To jest obieraczka do mango? Jeśli istnieje nóż do obierania mango, to musi istnieć też samo mango. A gdzie ja je mogę dostać? Co jest na choince? Nie. A, jest w kuchni, prawda? Kuszą mnie teraz. Tak bardzo chcę jeść, a oni postawili mi mango tuż przed oczami. Ale los chciał, że nie mogę wejść teraz do kuchni, bo muszę spędzić pod drzewem dwadzieścia cztery godziny. Ach, dobra, myślmy logicznie. Mango leży sobie w kuchni. Kuchnia jest naprzeciw choinki. Jeśli mam spędzić dwadzieścia cztery godziny pod choinką, ale muszę iść do kuchni, to... A, jestem geniuszem! Zatem choinka pójdzie ze mną prosto do kuchni. No co, będę tuż pod nią. I co? To prawda. Dlaczego nie? Dobra, to odłożymy na bok. Tutaj. I to też nie będzie nam na razie potrzebne. Dalej idziecie tutaj. Zaraz wszystko zobaczycie. Oj, o tak. Niedźwiedzie wszelkiego rodzaju też trzeba przesunąć. Szybciej. Chcę jeść. O. Ech. Aj. Aj. O, choinka. Opa. Obrusik. Idź tu. Och, ogólnie spójrzcie, co wymyśliłam. Skoro muszę spędzić pod choinką dwadzieścia cztery godziny i muszę iść do kuchni, to przeciągnę to drzewko ze mną do tamtej kuchni. Będzie cały czas ze mną tam. Chcę zjeść mango. Dalej. Ale wygląda na to, że ona się nie rusza. Dlaczego się chwieje? Najważniejsze, żeby na mnie nie spadła. Ech. Tylko na mnie nie spadaj. Ech. Chyba, chyba się rusza. Ech. Tylko bardzo się trzęsie. Straszne. O, jeszcze tylko trochę. Nie, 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 Ech. To był zdecydowanie zły pomysł. Teraz naprawdę utknęłam pod choinką na dwadzieścia cztery godziny i to w prawdziwym życiu. Koniecznie polubcie i subskrybujcie nasz kanał. Ziomki, wesołych świąt dla was wszystkich. Niech wszystkie wasze marzenia się spełnią. Pamiętajcie, żeby o siebie zadbać. Życzę wszystkim dobrego nastroju i wszystkim papa, do zobaczenia w nowym filmie. A ja muszę się stąd wydostać, bo inaczej dorwą mnie rodzice. Ach.